Czy w Twoim przedsiębiorstwie wodno-kanalizacyjnym musisz zarządzać ogromną ilością informacji zgromadzonych w różnych systemach oraz związaną z tym papierologią? Musisz określać i planować procedury, rejestry i zlecenia usług dla zespołów operacyjnych będących w ciągłym ruchu? Czy w sytuacjach kryzysowych, gdy Twoje zasoby są niewystarczające, wciąż ponosisz odpowiedzialność za uzyskiwane wyniki? Hmm, masz problem. Nie denerwuj się. Mamy Navię. NAVIA to kompleksowe oprogramowanie wspierające całościowo działalność związaną z cyklem zużycia wody przez ludzi, od ujęcia do ujścia, wzmacniające i aktywizujące procesy zarządzania oraz kontroli zespołów operacyjnych. A dwa O, wiodący dostawca oprogramowania do zarządzania operacyjnego w przedsiębiorstwach wodno-kanalizacyjnych. To firma, która stworzyła produkt w stu procentach dostosowany do indywidualnych potrzeb klienta. Dzięki łatwości oraz elastyczności procesu implementacji Twoja firma będzie mogła wdrożyć swój własny model zarządzania wodociągami. Bez papierologii, bez utraconych informacji, tylko jedno oprogramowanie. NAVIA zachwyci Cię swoją prostotą i efektywnością. Pracownicy w terenie to oczy Twojej firmy. Z Navią cała aktywność Twoich pracowników jest rejestrowana dzięki prostym mobilnym rozwiązaniom, z wykorzystaniem georeferencji i dokumentacji działań umożliwiających również błyskawiczne przesyłanie zdjęć z terenu. Oprogramowanie umożliwia automatyczne wygenerowanie harmonogramów pracy dla każdego zespołu wraz z informacją operacyjną dotyczącą działań do wykonania. W ten sposób poznasz obciążenia każdego pracownika, jego lokalizację, status wykonywanego zadania oraz wykorzystanie zasobów. A wszystko to w czasie rzeczywistym. Wbudowany, bardzo zaawansowany system alarmowy wraz z powiadomieniami o niebezpiecznych sytuacjach pozwala Twoim menadżerom unikać wypadków oraz racjonalizować zasoby. Pod koniec każdego dnia pracy możesz ocenić za pomocą jednego kliknięcia czas pracy oraz zasoby wykorzystane na każde zadanie, z podziałem na zespoły robocze, pracowników oraz lokalizację. Przekonany? NAVIA jest łatwa w integracji z innym specjalistycznym oprogramowaniem, takim jak na przykład G I S, SCADA, L I M S, E R P, C R M i Billing. Uzyskiwane wyciągi umożliwiają skuteczną oraz rzetelną integrację danych. Dzięki Navii i jej łatwej możliwości zaprogramowania wszystkich parametrów, Twój zespół stanie się bardziej samodzielny i lepiej zorganizowany, a to przełoży się na skuteczniejszą współpracę i bardziej efektywne wykonanie zadań.
Navia korzysta z rozwiązań chmurowych i jest to oprogramowanie, dzięki któremu zoptymalizujesz swoje zasoby, czas oraz pieniądze. Gwarantujemy Ci zwrot inwestycji w krótkim czasie. Bez względu na rodzaj sprzętu oraz systemu operacyjnego w Twojej firmie, Navia jest gotowa, by rozpocząć działanie na rzecz efektywności i lepszej organizacji Twojego zespołu. Miałeś problem. Teraz masz Navię.